Ja myślę, że ja się bardzo dużo nauczyłam po moich pierwszych samotnych żeglowaniu.
Aha. Mhm. A czego?
Na pewno pewności siebie.
Mm.
To jest fantastycznie w życiu.
Super.
Ja nigdy nie byłam pewna siebie w życiu, raczej taka byłam.
Tak.
Bałam się zapytać tam o godzinę kogoś na ulicy, zaczepić.
Aha.
Bym tego nie zrobiła, bo po prostu bym się wstydziła.
Mhm.
No nie wiem, jakieś takie człowiek ma, prawda?
Mhm, mhm, mhm.
Natomiast to daje taką pewność siebie. Kurczę, da.
Mhm.
I jeszcze szczególnie, że u mnie to jest naprawdę, to ja wiem, może to brzmi śmiesznie, to jest ta realizacja marzeń. Ja w to wierzę.
Mm.
Ja się wychowywałam się, nie mówiło nic o marzeniach w Polsce.
Okej.
Natomiast ja pierwszy raz byłam w Ameryce, czy potem w Anglii, cały czas wszyscy oni mówią, a jakie masz ambicje życiowe?
Aha.
Między sobą opowiadają ludzie i to jest tam naturalne.
Aha. Aha. Tak.
I ja też się tego nauczyłam, że to jest, trzeba mieć i to jest fajne.
Tak. Świetnie. Mhm.
Więc jeszcze patrząc w tych kategoriach, że człowiek ma to marzenie i jeszcze je realizuje, bo się okazało, że to jest realne na tyle i możliwe, że można to zrealizować, to po prostu jest tak fantastyczna satysfakcja.
Mhm. Tak. Genialne. Genialne.
I to, ale to musiałam się tego nauczyć.
O którym film nagrali ostatnio, czyli ten słynny, tak, kapitalny gościu, ten to dopiero nawinął.
Właśnie, Donald Crowhurst. Ja nie widziałam tego filmu, ale oczywiście czytałam o nim dużo, bo ja mieszkałam trochę w Anglii, w tamtych rejonach, gdzie on też kiedyś mieszkał, więc jakoś tak.
Tak. Aha. Tak. Okej. Asia, to wiesz co, to ja bym zaproponował taką rzecz.
No, właśnie, powiedz, co robimy.
Już ci mówię, my sobie pogadamy po prostu. To nie jest wywiad, ja nie jestem dziennikarzem.
Dobra? Dobra, dobra, bo nie wiem, wiesz, ja jestem.
Ja kończyłem dziennikarstwo z takim gościem, który się nazywa Tomasz Lis.
Aha, no wspomniałeś, tak.
Tak, to kojarzysz.
<laughs> No tak.
Przyjaźnię się tam z jakimś Piotrkiem Kraśko i taki dużo ilością dziennikarzy, ale ja uciekłem, jakby od razu poszedłem w zupełnie inną stronę w swoim życiu. Jak miałem lat 5, to mnie ojciec zabrał nad Bałtyk. Pokazał mi Bałtyk i ja oszalałem, więc ja jest, wiesz, o co chodzi.
O, no to wcześniej ci się udało, dobrze, to fajnie.
Wcześniej, tak. I ja od 5. roku życia wiem, co ja będę robił, czyli od razu wiedziałem, że będę podróżował, a od 10.
Wow.
roku życia, jak już się nauczyłem w miarę dobrze pisać, wiedziałem, że będę pisał książki. Czyli jakby wiesz co, tak.
Wow, super.
Czyli u mnie to jest tak głupio, że ja już wiedziałem od razu, gdzie jest północ, południe.
O, świetnie.
No fajnie, że to nie tak, że się tam wypaliłem gdzieś tam i dopiero sobie pomyślałem, że zmienię życie, tylko ja to robiłem po to, żeby móc robić to, co teraz.
Aha, od razu.
Jakby wiesz, to taki był cel, no.
No świetnie, świetnie.
Fajnie.
I ta moja podróż się zaczęła oficjalnie 4 lata temu. Ogłosiłem, że wypływam w świat i jestem najwolniejszym, najgłupszym i najbardziej gamoniowatym żeglarzem, który nie pobije <laughs> żadnego rekordu. Zresztą jeszcze jak Kuźniar był w TVN24, to zażartował, że Andy, no kurczę, no tobie nic nie można na pasku walnąć w TVN-ie, bo ani się nie utopiłeś, <laughs> ani nie złamałeś masztu, nic się nie działo.
O właśnie, żadnej sensacji, tak? No trudno.
Wiesz co, no i teraz tak, no ja bym, i wiesz co, ja bym choroba zaczął od lądu, ale z tobą nie ma o czym gadać.
Ale ja lubię ląd.
Ty, no to dawaj, to powiedz mi coś o lądzie. Bo potem pójdziemy na morze, a potem o życiu chciałbym jeszcze z tobą porozmawiać, o takich trzech rzeczach, no ale tak, ale od lądu, no od lądu bym zaczął, tak.
O ciuchci to już w ogóle nic nie wiem, ale od lądu? Od lądu. No ja mieszkam w ogóle, jestem z Warszawy, mieszkam tutaj niedaleko, już teraz mieszkam pod Warszawą, przy Puszczy Kampinoskiej, gdzie nie ma ani kropli wody.
Tak. Aha. Pięknie. A nie ma, no nie ma, tak, nie ma.
Jest pięknie, ale u mnie nie ma ani kropli wody, więc do wody daleko, ale tam jest też bardzo ładnie.
Mhm, mhm.
Są drzewa, przychodzą sarenki. Dzisiaj rano tam biegałam, takie mam małe kółko, przyzwyczajam się z powrotem do biegania.
Tak. Aha.
I dwie sarenki piękne siedziały.
Piękne.
One teraz są takie piękne, rude o tej porze roku, bo w zimie to są takie płowe.
Aha. Aha, aha. Tak.
Łosie mamy w zimie codziennie.
Genialne. Genialne.
No, także liski mamy zaraz tutaj na tym, mają swoje nory, teraz są młode.
Mhm. Ale ty się urodziłaś tutaj, czy tak?
Więc po prostu, ja w Warszawie, tak. No ale w mieście, ja jestem miastowa.
Tak, super, fajnie. No w mieście. Tak.
Miastowa jestem, ale zdecydowanie wolę nie miasto.
No dobrze, to tak?
Właśnie dzisiaj kręciłam w kółko jak głupia, bo już zapomniałam, nie, bo już zapomniałam, gdzie było kino Atlantyk po prostu.
Żeby zaparkować albo tak. A, okej, okej, okej. Wiesz co?
<laughs> Zdążyłam zapomnieć.
Ono jest i ono jest, co mało o tym wie, kto.
Tak?
Słuchaj, to jest najstarsze kino w Warszawie. Wiesz, kto tam chodził? Marszałek Piłsudski chodził do kina.
Wow.
Tak, i ludzie myślą, że to no, robi wrażenie.
No to robi wrażenie. Ja nie wiedziałam oczywiście, ale...
Tak. Wiesz co, no, dobrze, to ja nie będę ci mówił, dlaczego ja szukałem wody, bo właśnie też ją znalazłem, też jestem z Warszawy.
Mhm.
A jak ty wodę znalazłaś?
Ja wodę, to znaczy tak, podobno znalazłam na Zalewie Zegrzyńskim, bo jest takie zdjęcie rodzinne dawne, jak ja miałam z 5 lat, może 6, a może coś tak koło tego.
Tak. A, tak.
I ja siedzę w takiej małej łódeczce, rodzice mieli na spółkę z kimś, ale ja przyznam, że ja niewiele tego pamiętam.
Mhm, mhm.
Znaczy oczywiście pamiętam Zalew Zegrzyński, że jeździliśmy, ale jakieś żeglugi, żebym ja tam się jakoś zachwyciła, to nie.
Tak, tak. Nie, wyparłaś, bo to takie małe, to pewnie
No nie wiem, a może bo za małe, może tak, może no zupełnie jakoś nie pamiętam tego.
I słodka woda, no.
Potem trochę na Mazurach pływałam i dopiero właśnie na studiach jakiś kontakt z morzem.
Tak. Mhm, mhm, mhm.
Także ja nie miałam tak, że ktoś mnie zaprowadził. Wcześniej nad morze i się zachłysnęłam.
Okej.
Ale się zachłysnęłam.
Aha, aha.
Ale to było dosyć późno. No.
No tak, ale ty pływasz, ale z tego, co ja wiem, to ty pływasz bardzo dużo i robiłaś już dużo różnych rzeczy i cię było widać już wiele lat temu, tak?
Późno, no.
Z tymi, bo zaraz dojdziemy do twojego rejsu, ale na razie jeszcze mówimy tak trochę tym.
No dobrze, dobrze. Ja po prostu lubię to żeglowanie. Jak mi się spodobało, to już jeszcze miałam trochę szczęścia, że jakoś tak się układało w życiu, Że no miałam tą możliwość pływania, tak?
Aha, no. Tak.
Bo ja nigdy nie miałam swojej łódki, nigdy nie było mnie na to stać, a jakoś nie jestem wystarczająco umotywowana, żeby finansowo się rzucić i zacząć zarabiać takie pieniądze, żeby było mnie stać.
Mhm. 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 Tak.
Wolałam jakoś pływać na czyichś łódkach i już mi się udawało do tej pory.
Aha. Wiesz co, ja mam swoją, to ty jesteś mądra kobieta, wiesz, bo ja bym też wolał.
No nie wiem. <laughs>
<laughs> Nie, bo wiesz co, bycie, ja na przykład jako kapitan podejmuję jedynie dobre decyzje, czyli na przykład wyposażam ją w najlepsze rzeczy, dbam o nią i tak dalej, ale potem płaczę w nocy jak armator strasznie, bo wiesz co to jest i po prostu to jest masakra.
Wydajesz pieniądze. No to są niestety koszty straszne, więc to są oczywiście dwie strony tego.
Dokładnie, dokładnie.
Fajnie jest, bo popłynąć można gdzie się chce, niby, teoretycznie pewnie, gdzie się chce i kiedy się chce, ale oczywiście to pewnie nie jest aż tak proste.
Okej. Aha. Tak, tak. No nie jest, nie jest. Ta druga część armatorska jest chyba równie ciężka jak czasami sztormowa, wiesz co, na żaglach. Ale to jest fajne, ja to lubię, bo to jest jakieś wyzwanie. To znaczy, to też jest w ogóle nie takie może, jakie bym chciał, bo jestem humanista z wykształcenia, a teraz hydraulik, elektryk, wiesz, maszynista i tak dalej, wszystko.
Wielozawodowy, tak, wiele umiejętności.
Wiadomo. Tak, a jeszcze 4 lata temu, jak patrzyłem na śrubokręt, to nie za bardzo wiedziałem. Wiedziałem, że o czym mało kto wie, tak, i o czym mało kto wie, że śry, to ten dźwięk śry pochodzi z sanskrytu i oznacza centrum, środek.
<laughs> Który koniec?
To jest dziwne, tak, tak.
O.
Także naszym nacjonalistom ze Śródmieścia mówię zawsze, że nie wiedzą, że mają z sanskrytem. A propos, jak uchodźców nie lubią, to mówię, że nie wiedzą, że Śródmieście pochodzi od takiego fajnego zwrotu. Ale wiesz co, to może inaczej, to może zacznijmy od tego Hitchcocka, bo on tak na początku od razu walnął z grubej rury.
Mhm. Aha.
Słuchaj, ty zrobiłaś coś, o czym myślę, że Polacy sobie nawet nie zdają sprawy z tego, co zrobiłaś, bo ja rozumiem, popraw mnie, ty jesteś pierwszą kobietą, która samotnie i bez zatrzymywania się w portach w Polsce, tak, mówię, tak, pierwszą Polką, która zrobiła to bez zatrzymywania się w portach i dookoła.
Znaczy pierwszą Polką. Aha.
I po tych jakichś tam gadulstwach sprzed wielu lat, jak tam czy ty przecięłaś, czy nie przecięłaś i tak, bo to zostawiam wszystko. Znaczy ja zawsze trzymam kciuki za ludzi, którzy siedzą w tawernach i komentują, <laughs> więc z dużą sympatią.
Albo w fotelu miękkim.
Albo w fotelu miękkim, tak. Bo tak, ale rozumiem, że dzisiaj jesteś w takim momencie, że możesz powiedzieć, że jako pierwsza Polka opłynęła świat bez zatrzymywania się, tak?
Ale każdy ma prawo. Podobno też pierwsza Słowianka, jak mi powiedział właściciel tego jachtu, którym ja płynęłam, Uwe Niemiec, że gdzieś tak wyczytał.
Słowianka. Świetnie, tak, tak.
Ja mówię, wiesz, tego to jeszcze nie słyszałam, ale niech będzie. <laughs>
Dobre, dobra, czyli będziemy się, słuchaj, w Rosji, na Ukrainie, na Bałkanach i w paru miejscach tobą chwalili.
Też. No właśnie.
No i co? Bo to jest dla ludzi, którzy w ogóle nie żeglują, to to jest abstrakcyjnie, wiesz co, z jednej strony duży wyczyn, a z drugiej strony oni chyba nawet nie zdają sobie sprawy, jak to jest duży wyczyn. Natomiast bardziej dla ludzi, którzy żeglują, to jest coś, co jest trochę niepojęte.
To pewnie tak. To pewnie tak, bo rzeczywiście pewnie niekoniecznie.
Mhm.
Chociaż większość ludzi to po prostu łapie się za głowę i nawet nie wiedząc jaka trasa, ani nic, ani nie wiedząc może, że dziób, rufa to są części jachtu, to no, wydaje mi się, że to po prostu jest coś niepojętego.
Aha, aha. Tak, tak, tak. Aha.
O, tak chyba oceniam.
Aha. Ile dni dokładnie spędziłaś?
216 dni.
216.
To jest jakieś 7 miesięcy chyba.
No ja ci bardzo zazdrościłem, bo ja sobie od razu przeliczałem swoją prędkość, taką wiesz, chwilową i dobową, kurczę, i mówię, Boże święty, chyba będę dużo więcej wody musiał zabrać.
Około.
I to jest trasa, to powiedz chwilę, jak płynęłaś, bo ja wiem, ale to tak powiemy.
No trasa jest taka klasyczna, tak zwana.
Tak.
Klasyczna, że tam bez dyskusji ona jest właściwie taka samotna i non-stop.
Mhm. Tak.
Czyli ja zaczęłam z Anglii, z miejscowości Plymouth, to już na końcu kanału angielskiego.
Startowałaś z Anglii. Mhm. Tak. Tak.
No głównie po to, żeby tutaj się samotnie nie tłuc przez ten cały Bałtyk i północny i kanał La Manche jest po prostu duży ruch statków i jest bez sensu ryzyko moim zdaniem.
Tak. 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 Bardzo. Mhm. Mhm.
Ale no, jak każdy może sobie startować skąd chce.
Tak.
Natomiast tak jakoś jest przyjęta ta trasa w zachodniej Europie, prawda?
Mhm.
Na ten to już jest przyjęte, że to tam.
Mhm. Tak.
Czyli rozpoczęłam w miejscowości Plymouth, popłynęłam na południe.
Aha. Aha.
Na południe, na południe tym Atlantykiem, właściwie już tam, aha, po drodze minęłam Wyspy Kanaryjskie, bo to nawet chyba widziałam kawałek.
Tak. Mhm.
Widziałam też Wyspy Zielonego Przylądka.
Mhm.
Potem się trzeba troszeczkę tutaj trzymać bliżej Ameryki Południowej, żeby tam się nie wpakować ten wyż Świętej Heleny, gdzie nie ma wiatru.
Mhm. Mhm. Mhm.
No a potem, no jak ja mówię, w lewo, czyli pod Afrykę.
Tak. Tak.
Zaczynając pod przylądkiem Dobrej Nadziei, potem dalej na wschód, czyli potem tak jakby na południe od Australii, na południe od Nowej Zelandii i dalej południowym Pacyfikiem, z ominięciem przylądka Horn i z powrotem na północ przez cały Atlantyk do Plymouth.
Mhm. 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 Mhm.
O, taka była trasa.
Czyli jak ktoś wyjął teraz atlas i tak sobie palcem pojechał po tej mapie, to taka fajna, <laughs> fajna wycieczka.
No tak, mówią prawie dookoła Antarktydy, bo na tym to jest właściwie jedyna trasa, którą można powiedzieć całkowicie jest, może być samotnie i non-stop
No tak. Aha. Mhm. Mhm.
i to z ominięciem trzech przylądków. O.
Aha. Ziemia jest okrągła czy płaska? <laughs> Z twojego doświadczenia.
Wiesz co, mojego jest okrągła, mimo że tego nie widać, prawda? No nie widać jednak tego.
Aha.
Z masztu widać więcej z góry niż z pokładu.
Tak. Aha.
Ja tam wierzę, że jest okrągła.
Okej. Wchodziłaś na te swoje schodki, bo ja ci strasznie zazdroszczę tych schodków już tak.
Te schodki są fantastyczne do wchodzenia na maszt.
Tak, tak, tak.
To jest super. Ja już przedtem to miałam, bo ja sobie już to kiedyś wymyśliłam, dawno temu.
Aha. Mhm.
I na Mansze też to miałam, to mi uszyli w Szczecinie.
Mhm. Tak.
To były troszkę inne niż miałam teraz, bo te były po prostu na łódce.
Tak. Tak.
Ale mam kolegę, którym chętnie, mu się tak spodobało i on jest takim trochę żaglomistrzem, ma maszyny przyzwoite i on chętnie uszyje.
Mhm. No, fajne to jest. Tak. Aha. Aha. To wiesz co, powiedzmy tak, bo mówiliśmy o trasie, czyli tak już jak ktoś otworzy ten atlas, to tam sobie tą palcem pojedzie, to taką minutę mu zajmie, to tam już sobie świat z tobą zwiedzi.
Także...
A powiedz coś o łódce, bo Anglicy mówią na nią she, ona.
Tak, Anglicy mówią she, to jest bardzo ładne.
Tak, tak, prawda?
Ja też Co prawda w Polsce, po polsku nie za bardzo to brzmi zawsze, chyba że się mówi łódka.
Aha. No nie. Łódka, no właśnie, tak, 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 tak.
Łódka to się można powiedzieć ona. Natomiast jeżeli jest jacht albo fan-fan, jak się nazywała ta łódka, to już tak bardziej w męskim, prawda, rodzaju trzeba mówić.
Aha. Męskim, tak, tak. A ty o niej jak myślisz?
Ja myślę o niej tak różnie, ale chyba jednak ona, chyba jednak ona, jednak tak, chyba jednak ona, więc nawet jak coś było źle, to nie mówiłam ty potworny potworze, tylko jednak ona zawsze, więc chyba jednak ona.
<laughs> Polubiliście się? Czy... <laughs> Bo miałaś przygody różne na tej łódce. Tak. Aha. Aha.
Łódka bardzo fajna. Łódka jest takiego mojego zaprzyjaźnionego żeglarza niemieckiego, który się nazywa Uwe Rotgering.
Mhm.
On o tą łódkę bardzo dbał i pieścił.
Mhm.
On sam na tej łódce opłynął dookoła świata wiele lat temu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tylko nie non-stop, bo to nie było jego celem.
Tak.
Natomiast w międzyczasie on tą łódkę dopieszczał, remontował, pucował i jak mi ją pierwszy raz pokazał dumnie, to ona była, mimo że stała 6 lat w hangarze, ona była cała śliczna, lśniąca, czyściutka, bo on tak po prostu tą łódkę bardzo, bardzo kocha.
Mhm. Aha. Aha. Tak. Okej. Mhm. Kochał. Ale wiesz co, no właśnie, bo ludzie jak teraz biorą łódki w czarterze, to one muszą być śliczne i w ogóle lśniące. Ktoś kiedyś taką książkę popełnił pod tytułem Dzielność morska, zapomniany czynnik, bo o tym prawdopodobnie w ogóle zapomnieliśmy. Marchaj to kiedyś napisał. Jak ludzie pytają o łódki, to czy jest długa, czy jest ładna, czy ma dobre, wiesz, klimatyzację i tak dalej. Natomiast to była dzielna łódka.
To była bardzo dzielna łódka. Ja tak uważam, że była dzielna, bo jednak się bardzo sprawdzała.
Mhm.
No tam różne rzeczy wychodziły.
Tak.
Ale tak pewnie z punktu widzenia tak zwanego właśnie, jak mówisz, pytającego, no to oczywiście ja nie miałam prysznica, nie miałam ciepłej wody.
Tak. Tak.
Woda była tylko na pompkę nożną, nawet z kranu nie leciała, jak się odkręca kranik, to trzeba było pompować nogą, więc może w takich kryteriach to ona pewnie była do niczego, tak?
Mhm. Aha, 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 jasne. Tak. Tak. A ile tej wody zabrałaś w ogóle?
Natomiast ja zabrałam 550 litrów wody.
Aha, ale to była woda w zbiornikach, czy ty miałaś jeszcze butelkowaną wodę?
W zbiornikach się mieściło tylko 150. Ona miała dwa zbiorniki po około 75.
Aha, okej.
One takie były miękkie
Tak. Aha, a resztę to była woda butelkowana, tak?
a reszta miałam w 5-litrowych takich baniaczkach.
To ty byłaś nierekordzistką. Ja w Tajlandii poznałem kapitana Greka, który wyszedł ze swojej łodzi, a ponieważ dowiedziałem się, że płynie dookoła świata, to się na niego rzuciłem, to już 10 lat temu było, z pytaniami. No i go zapytałem, ile on ma wody. I nagle zobaczyłem, że z jego łódki wychodzą jeszcze trzy dwudziestolatki z Australii, tak.
O.
Także razem to się zgadzało, mniej więcej, że mieli tyle samo wieku, one we trzy i on. I on mi powiedział, że ma 100 litrów wody. I ja byłem w szoku, bo to był bardzo duży jacht, kilkunastometrowy.
O.
Ja mówię, ale to no właśnie, ale ile masz zbiorników?
A co miało calarkę?
Nie, on mówi, że 800 litrów, tylko że 700 litrów wina wiezie ze sobą.
Aha, no też jest jakiś pomysł pewnie.
A to ile miałaś wina? <laughs>
Ja wina nie miałam w ogóle, od razu powiem. Naprawdę nie miałam wina, bo jakoś nie miałam głowy.
No.
Nie chciałam brać butelek.
Mm. Mhm.
A tutaj to kartonikowe jednak u nas nie za bardzo w Europie.
Mhm. Nie za bardzo. Tak, tak.
Ja poprzednim razem miałam kartonikowe, bo w Panamie jak tam robiłam zakupy, super chilijskie wino w kartonikach, naprawdę było świetne, nawet Francuzi się tym zachwycali, nazywali to Chateau Carton.
No, tak. No, są fajne do picia. Tak, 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 tak. Pięknie. <laughs>
I sami oni mówili, słuchajcie, takie wino trzeba kupić. I wszyscy po prostu tam w tej Panamie zaopatrywali jacht to wino w kartonach, które naprawdę było super i tanie.
Super, super. Aha, aha. No to wiesz co, bo ja nie będę cię o tajemnicę pytał, ale jak Sir Robin Johnston pisał swoją książkę, to mówi, że największa tragedia, jak mu się whisky skończyło, a tobie się coś skończyło, czy ty nic nie zabrałaś?
Ale
Co ty zabrałaś, czego nie zabrałaś?
no ja alkohol, jeżeli mówimy o alkoholu, to ja miałam to, co dostałam od jakichś tam ludzi, którzy mi coś podarowali.
Tak, tak. Aha, tak.
Tego było bardzo niedużo.
Mhm.
Były takie, zaczynając od takiej malutkiej buteleczki, małpki, jakieś cytrynówki, potem przez jakąś tam wiśniówkę troszkę większą, do jakiejś pół litra domowej nalewki, nawet na początku nie wiedziałam od kogo, do jakiejś 3/4 litra nalewki z kukułek, która niestety była niepijalna prawie.
Aha. Małpki. Tak, tak. Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Aha. Rozumiem. Nie oślepłaś.
I tyle było.
<laughs> Dobrze.
I było tyle tego, więc jeszcze ta z tych kukułek jeszcze mi została, bo ona była strasznie słodka.
Tak, tak. Aha, rozumiem, rozumiem.
A tamto tak sobie do herbaty po naparstku to było bardzo fajne.
Mhm, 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 mhm.
Także no nie, ja tutaj chyba nie za bardzo z tymi rekordami tutaj w tą stronę, bo
No to dobrze, dobrze, dobrze. Tak, tak. A co ty jadłaś?
co ja jadłam? Ja jadłam, miałam trochę tej liofilizowanej żywności.
Tak. Mhm, mhm.
To ja ją bardzo lubię, ona jest smaczna, jest bardzo wygodna w użyciu.
Tak. Jak kuchenka działa?
Jak kuchenka działa i to ona jest droga, ponieważ ja sobie sama niestety dofinansowałam tą moją przygodę.
Tak. Tak, okej. Aha.
To także ja kupiłam trochę tego.
Mhm.
A poza tym miałam takie zupy, się kupuje takie gotowe w takich saszetkach.
Mhm. Mhm.
Nie takie chińskie zupki, tylko taka zupa już z płynem, więc tylko trzeba podgrzać.
Mhm. Okej, okej. A przyznaj się, jak ty wypływałaś, bo mówisz dwieście kilkanaście dni, ale jak wypływałaś, to na ile sobie myślałaś, żeby tego zabrać?
No właśnie to tak z Uwe, właścicielem, on bardzo się zaangażował trochę, znaczy tak bardzo, no na ile tam on jest taki nienarzucający się bardzo, ale jak ja go tam coś pytałam, to on bardzo chętnie i on oceniał, że ja się powinnam, 220 dni to jest realne.
Mhm, mhm. Tak. Mhm. O, naprawdę, to idealnie, to Boże, cudownie.
Tak, także tu bardzo blisko, nie? Uwe kilkakrotnie miał takie jakieś, gdzie ja powinnam według niego, gdzie będę, kiedy i to się bardzo sprawdzało, więc to było fajne, więc no ja tak oczywiście trochę z zapasem, no bo wiadomo, jeżeli trzeba zwolnić, bo coś się tam popsuje, to jednak wtedy się dłużej płynie, prawda?
Aha, aha. Tak, super. Mhm. Tak, tak, tak. Pizza na telefon nie działa.
Pizza na telefonie, co prawda jak kuchenka mi nie bardzo działała, przestała działać, to mi koleżanka mówi, słuchaj, kuskus to możesz zalać zimną wodą.
No. Tak. Aha.
A ja mówię, no fantastyczny pomysł, ja zaraz skoczę tam za róg do Tesco i kupię sobie kuskus, parę kilogramów, prawda, żebym mogła go zimną.
<laughs> Tak, tak, tak. Kuskus, tak, oczywiście.
No więc oczywiście takie porady są bardzo mało przydatne, ale Ale często ludzie się czują jakoś, żeby się podzielić swoją znajomością swoich.
Aha. Aha. To ja cię zapytam o jedną rzecz. Fajną. Bo mnie kiedyś ktoś zapytał, jak ja płynę, na przykład teraz Morze Jońskie robiłem przez 5 dni nocy, to mnie zapytali, gdzie ja w nocy śpię.
Aha, no właśnie, to też kiedyś już takie miałam pytanie.
<laughs> Rozumiem, że spałaś. No właśnie.
Czy w nocy to do hotelu zawijam?
<laughs> Tak.
Tak, zawijam w nocy do hotelu.
<laughs> Rozumiem, że najczęściej byłaś na jachcie, tak?
No tak.
<laughs> Okej. A słuchaj, dobrze, a komunikacja, dlaczego myśmy wiedzieli, co ty porabiasz, jak ty to robiłaś?
<laughs> Zdarzały się takie. Ja miałam coś takiego, co się nazywa Iridium Go. To jest przez satelitę.
Okej. Mhm.
Pożyczyłam to zresztą od Szymona Kuczyńskiego.
Mhm.
On był uprzejmy, żeby mi pożyczyć to urządzenie.
Mhm. Cudo.
Trzeba sobie wykupić abonament.
Mhm.
Też nie jest taki tani. To jeszcze właśnie zapłaciłam fakturę za kwiecień 570 zł.
Tak. Aha. Ojej.
No tak kosztuje.
No takie życie, tak.
No. No ale mogłam przesyłać właśnie maile i odbierać maile.
Mhm.
To nie jest, to ludzie myślą, dostęp do internetu.
Mhm.
Ja nie miałam dostępu do internetu.
Okej. Okej. To było takie ślepe wysyłanie w jedną stronę?
To jest po prostu wysyłanie maili i odbieranie tych maili.
Mhm. A, okej, okej.
Ale też miałam taki pakiet pogodowy w tym.
Mhm.
I to był w ogóle nieograniczony. To się nazywa Predict Wind.
Aha, super.
To jakby jest już w tym pakiecie.
Tak, tak, tak. To były jakieś griby, czy co to było? Co to było? To były tekstowe rzeczy, czy nie?
Nie, to było wszystko ładnie, mapki kolorowe, jak nie ma wiatru, to jest na niebiesko, jak ten to jest zielono, a jak już tak dobrze daje, to jest na fioletowo.
Aha, okej, okej, okej. Jasne. Okej. Dobrze. I co, ze szczegółowymi strzałeczkami i takimi, że...
Tak, tak, tak.
Dobra, fajnie. I to mogłaś codziennie wtedy sobie tam?
Ja sobie dwa razy dziennie, bo oni, ja się zorientowałam dość szybko, że oni to dwa razy dziennie jakby aktualizują.
Dwa razy dziennie, no wiem. Tak. Aktualizują. Mhm.
I ja po takiej aktualizacji, oczywiście ja nie brałam tego na wielkie rejony, bo wiadomo, oceniałam swoją prędkość i interesuje mnie jak nam na 5 dni, no to mniej więcej wiem, ile w te 5 dni przepłynę, prawda?
Mhm. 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 No wiadomo. Tak. Mhm. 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 Wiem. Mhm. Mhm.
Więc tak jak się taki routing robi, to ja tak to robiłam sobie.
Tak. Wy... A ktoś cię wspierał jakby tak pogodowo, czy ty sama sobie Aha.
Właściwie nie. Uwe czasami mi coś tam przysłał, jak mówi, że zobaczył, siedząc w swoim fotelu, jak to mówi, no w moim fotelu przed komputerem to wygląda tak, może tego nie wiesz, bo nie ten...
Aha. Tak. Mm. <laughs> Jasne.
I się dzielił jakimś swoją informacją, co on tam zobaczył ze swojego fotela.
Aha. Aha. Aha.
Natomiast no nie miałam żadnego tam fachowca, że tak powiem, profesjonalnego.
Okej.
Także.
Słuchaj, wiesz co? Ja miałem teraz na jachcie załogę. To byli ludzie, którzy z jakiegoś powodu doszli do wniosku, że warto ze mną popłynąć i oni chcieli ze mną płynąć 3 tygodnie. Non-stop. I ja ich zapytałem, jak oni dużo pływali. Oni powiedzieli, że tak, no nie za dużo, to sobie pomyślałem, że może chłopaki pojedziemy na tydzień. <laughs> Ale zabrałem ich w morze, to znaczy nie pływaliśmy koło wysp, tylko po prostu sobie z Sycylii do Grecji skoczyliśmy całe Morze Jońskie. No i tak się złożyło, że ze względów pogodowych płynęliśmy prawie 4 doby. I wiesz co, napisali mi taki fajny wpis, jakby jak już wrócili i się mnie pozbyli, oni pewnie zadzwonili do prawnika i psychiatry, ja też.
O, aż tak źle było?
I tak, nie, nie, napisali mi, że przeżyli aż tak dużo, że oczekiwali 10% tego, co przeżyli.
I że ich życie się zmieniło całkowicie. Tak mi napisali, że ich życie absolutnie się zmieniło.
Niesamowite.
Więc teraz wyobraź sobie, co ty zrobiłaś, bo jakby my tak sobie, wiesz, ja specjalnie tak się śmiejemy i tak dalej.
Niesamowite. No, ale oni pewnie byli pierwszy raz. Może jakby byli trzeci czy czwarty, to już pewnie byłoby inaczej, ale...
Ale wiesz co? Ja wiem, ja wiem. Tylko zdaj sobie sprawę z tego, że w Polsce, gdzie jest 30, prawie 40 milionów ludzi, prawie, znaczy mówimy, że pływamy, ale tak naprawdę procentowo, jak popatrzysz sobie na Wielką Brytanię, Francję i ilość osób, które pływa, to to jest jednak jakiś procent tylko. A poza tym chyba nie do końca właśnie ludzie sobie zdają sprawę, co ty zrobiłaś, bo to jest, wiesz co, z jednej strony to jest fizyczny wysiłek niesamowity, z drugiej psychiczny. Powiedz coś o tym. Ty masz jakieś predyspozycje do tego, czy ty się więcej sprawdzałaś, coraz dłużej to było?
To znaczy ja jakoś sobie kiedyś już dawno wymyśliłam, że samotnie to bym chciała bardzo.
Tak. A dlaczego sobie tak wymyśliłaś?
Ja myślę, że jakoś, nie wiem, czułam, miałam takie, na początku to było bardzo naiwne, wewnętrzne przekonanie, że sobie poradzę.
Słuchaj. No. No. No.
Wynikało właściwie z niczego.
Aha. No tak, tak, tak.
Ale wewnętrzne przekonanie, że sobie poradzę sama.
<laughs> Aha.
No i długo myślałam o tych regatach Ostar samotnych przez Atlantyk.
Tak.
Znaczy długo myślałam.
Mhm.
Ja może bym chciała wystartować, tylko oczywiście wracamy do tego samego punktu, nie miałam łódki.
Mm. Tak. Mhm.
Ale jak już to mi się udało zrobić w 2000 roku, zupełnie przyzwoicie, i jeszcze miałam z tego przyjemność i wydała mi się, że tak się dużo nauczyłam, to potem na pytanie, a co teraz?
Mhm. Tak. Mm. Mm.
To oczywiście powiedziałam, no teraz płynę sama dookoła świata.
Mhm. Mhm.
Ale to znaczy tak, no mnie nie przeszkadza, że jestem sama.
Mhm.
Moje towarzystwo mi się nie nudzi.
Mhm. Lubisz się?
Ja chyba się lubię jednak.
Tak. Mhm.
Nie mam tutaj jakichś z sobą problemów.
Mhm.
Moja mama zawsze mówiła, przynajmniej pogadasz sobie z kimś na swoim poziomie.
Mhm. Tak, dokładnie.
Proszę bardzo.
Tak. Gadałaś do siebie?
To zdarzało się oczywiście.
A głośno?
No chyba się też zdarzało.
Mhm.
<laughs>
Mhm. <laughs> Okej.
No.
A gadałaś, przepraszam, że już przerywam tok, ale Slocum opisywał, że gadał z jakimś kapitanem, który po 3 dniach niespania mu się zjawił na jachcie i podobno prowadził jego.
Mhm.
Miałaś jakieś obce postacie w swoim filmie, czy nie?
Ja się tego, to jak płynęłam pierwszy raz przez ten Atlantyk w 2000 roku właśnie w tych regatach Ostar i też takie właśnie, że człowiek nie idzie spać, bo się boi i takie halucynacje.
Aha. Tak. Tak. No.
Ja wtedy miałam bardzo śmieszne historie.
Mhm. Tak. No.
Ja byłam przekonana, że byli ze mną ludzie na łódce, siedzą tam ze mną, piją kawę, ja potem wychodzę do żagli i sobie myślę, no kurczę, siedzieć i pić kawę to wszystko okej, a do pomocy to nie ma nikogo.
Ludzie. Mhm. Aż tak. Tak. Nikt ci nie pomaga.
To było niesamowite, ale mnie to ośmieszyło za każdym razem, jak sobie uprzytomniłam, ale się szybko nauczyłam, że to nie jest dobre.
Aha, aha, aha. Że okej, okej.
Że takie halucynacje to są może zabawne, dopóki jest wszystko fajnie, ale jakbym się zbliżała do jakiegoś lądu, to pewnie bym się przestraszyła, że ja mam jakieś zwidy i słyszę głosy, bo słyszałam głosy różnych ludzi, których potem identyfikowałam i to było Tak jak mówię, no nie stwierdziłam, że to po prostu nie można tego dopuszczać.
Mhm. Mhm. Wiem. Mm. Rozumiem. Mhm. Mhm. Mhm.
I ja nie dopuszczam, żeby nie spać 3 dni.
Mhm, jasne.
Nie wierzę, że to jest możliwe, że człowiek by normalny, przytomny po 3 dniach niespania.
Aha. No dobrze, to o śnie pogadajmy. Jak ty śpisz i jak ty nie śpisz?
Ja śpię dość szybko, się staram, ale to naprawdę organizm się uczy.
Aha. A ty umiesz, czy na lądzie umiałaś zasypiać na przykład od razu, czy tak?
Tak, tak. Ja już na lądzie to umiałam.
O, super, super.
Ja potrafiłam, jadąc w tramwaju, w tłoku, jeszcze w autobusie, jak jeszcze byłam młodą panienką, potrafiłam zasnąć, trzymając się uchwytu i sobie zrobiłam, o, już chyba mój przystanek.
Tak. Niesamowite. Okej. I widzisz, i to jest jedna z najważniejszych umiejętności.
Więc i to jest super, to jest świetne.
No.
I ja też się budzę od razu i od razu jestem przytomna, nie potrzebuję kawki.
Mhm. Mhm. Okej. Wiem.
Jeszcze tam się przeciągnę, jeszcze coś, żeby być przytomną.
Tak. Aha. Super, super.
Nie, ja po prostu bach i jestem. I to jest świetne, to jest chyba konieczne, wydaje mi się, no.
Aha. No. Jest.
Ale też właśnie umiejętność zasypiania szybko, że nie można się doprowadzić, żeby się człowiek nie śpi.
Aha.
Ja uważam, to straszne.